Dlaczego kierowcy B M W nigdy nie używają kierunkowskazów? To nie jest to, co myślisz. Od lat kierowcy B M W są znani z różnych stereotypów. Agresywne zmiany pasa, jazda na zderzaku, poczucie wyższości na drodze. Ale jeden z tych stereotypów wybija się najbardziej. Nigdy nie używają kierunkowskazów. Wielu sądzi, że to kwestia pokazania dominacji czy statusu, ale co jeśli powiem Ci, że istnieje inny, mniej oczywisty powód, o którym nikt nie mówi? Już tłumaczę. W większości aut, kiedy włączasz kierunkowskaz, dźwignia zostaje w pozycji w górę lub w dół aż do zakończenia skrętu lub do momentu, gdy ją sam wyłączysz. Jednak w nowszym B M W, takich jak seria F i G, zastosowano dźwignię kierunkowskazu typu Return to Center. To też znaczy, że po włączeniu kierunkowskazu dźwignia wraca natychmiast do pozycji środkowej, a aktywacja odbywa się elektronicznie. Efekt? Wielu kierowców albo nie wie, jak prawidłowo z tego korzystać, albo przypadkowo go wyłącza, myśląc, że go włączyli. Więc następnym razem, zanim przeklniesz kierowcę B M W za brak kierunkowskazu, to może po prostu nie ogarnął swojego inteligentnego systemu.